<clears throat> Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Obrony Francji. I co? Bez zbędnego przedłużenia, lećmy! Co było ostatnio? Co było ostatnio? Ostatnio zrobiliśmy bardzo podstawowe rzeczy. Teraz usuwamy najgorszy cel, jak, znaczy najgorszy dług, jaki możecie mieć, czyli minus osiemdziesiąt do siły politycznej, ale już właśnie go usunęliśmy i tak. Lecimy z bohaterami narodowymi, którzy dają nam cztery fabryki wojskowe i cztery fabryki, fabryki cywilne. Ogólnie. O P jak coś, O P jak coś. Bierzcie to bez zastanowienia, nie? I tutaj zakup jugosłowiański trwa do piątego lipca. Font Lipic. Hmm. Nie no, jeszcze trochę fabryk cywilnych pobudujemy może. Albo może lepiej nie. Może lepiej nie. Wszystko wojskowe pójdzie. Pójdzie wszystko wojskowe. Meanwhile, tutaj bardzo ważne jest zbudowanie jakichkolwiek bunkierków. To chyba dwójeczki. Tak. Tutaj dwójeczki. Tylko dlatego, że może się tak zdarzyć, że będzie wezwana Szwajcaria do wojny. Dobrze jest. To wszystko chodzi o Czechosłowację, więc tym się nie musimy bawić. Dobra, to wszystko się zrobiło, to wszystko się zrobiło. Teraz lecimy z dewaluacją franka. O, chwila, moment, bo możemy dać eksperta finansowego. Świetnie. Dewaluacja franka da nam po prostu boosty do takich głupotek. A tutaj będziemy lecieć z tym, a następnie z nastawieniem defensywnym i te duchy. I to będzie na tyle. Z rzeczy ważnych i z rzeczy mniej ważnych. Dobra, ty się szkól. Zobaczymy jeszcze kiedy ten. Dobra, tak, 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 tak. Później daj mi kolejną fabrykę w broni. Jak się uzupełni broń, to damy więcej w sprzęt wsparcia w to. A później no nie będziemy mieć manpowera, więc nie wiem, co zrobimy. Pomyślę jeszcze wtedy. I warto też pomyśleć nad pelotkami. Szczególnie w rejonach dobrze zurbanizowanych.
O, tutaj byśmy zbudowali sobie maksymalne pelotki. Tak, dwieście dni, tutaj dwieście. Może być. Yy, tutaj yy, sytuacja Czechach wyjaśni się bez nas, do diabła z Brytyjczykami. No nie, sytuacja Czechów wyjaśni się bez nas. Niestety nic nie mogę zrobić, bo Brytyjczycy i tak nic nie zrobią. Dobra, i co by tu wziąć? Hmm. Czy będzie mnie stać na częściową mobilkę? Nie, nie będzie mnie, bo ja już potrzebuję. No właśnie. Hmm. Demokratyczny? Demokrata, żeby mi trochę stabilki wzrosło, a to sześć tylko procent. Uuu. To jest tak. Trzy fabryki wojskowe. Nie wiem, weźmy to. Tylko dlatego, że będę mógł wejść na częściową mobilkę. Tylko nie wiem, czy mi nie spadnie. Ale nie, bo będzie ten. Yy, konferencja monachijska. Tak więc zdobędziemy trochę poparcie do wojny. No i git. No to w sumie dobrze zrobiłem. Dobrze zrobiłem. Oj. Yy, dobra. Tak, tak, sprawdzam, czy się nagrywa. Ale za każdym razem mówię, oj, jakby to było przez przypadek. Czemu? Nie wiem. Królowa Norwegii nie żyje, więcej obywatelów. Ponieważ potrzebujemy ludzi do naszej armii. O, dwadzieścia cztery dywizje mogę stworzyć. A oprócz tych dwudziestu czterech dywizji potrzebuję pięć, dziesięć, trzynaście. A mogę stworzyć trzynaście dywizji? Chyba nie. A, mogę. S? Co z tego, że ludzi nie będę miał? A, ty. Częściowa mobilka. Mój błąd. Za niedługo powinno to się chyba wyświetlić, że demobilizacja naszej gospodarki. Ale nikogo to nie obchodzi. Na szkoleniu trzysta pięćdziesiąt tysięcy, garnizon sto dwadzieścia tysięcy w garnizonach? O ty szujo, co ty tu masz? Weź to wywal. O. O, już nasz garnizon trochę mnie, mnie wziął ludzi. Ale na trochę za dużo. Co za kuncwot.
Więcej obywatelów i poparcie dla imigracji. Świetnie. A mówiąc świetnie, mam na myśli świetnie. Hmm. Ale mamy useless rzeczy, ja cię walę. Hmm. Philippe Pétain. Hmm, będziemy potrzebowali chyba jednak coś takiego. Koncentracja przemysłu się zrobiła, kuźwa. To wszystko mamy nadal, więc jest git. Tutaj nuda. sto dni. Tutaj sto dwadzieścia dni, to sobie zróbmy to lepsze. I tak, zróbmy sobie to. I antykomunistyczne rzeczy. Żeby stabilka trochę poszła do góry. Teraz tak, więcej obywateli się zrobiło. To jest useless. Dobra, nastawienie defensywne, bo będziemy już y, gotować się do wojny. A ten odcinek skończy się właśnie zaraz po jej rozpoczęciu. Ma dwadzieścia cztery dywizje od nowego dowódcę. Ciebie. Ludzie ze mną nie handlują. Co to ma być? Ale mamy równe trzy te linie pracujące. To bardzo dobrze. Dobra, chyba trochę obniżymy to. Tylko dlatego, że chciałbym, żeby bunkry się zrobiły. Jak się bunkierki zrobią, to wtedy możemy kontynuować naszą zabawę w fabryki wojskowe. E, tak, to, czyli teraz tak, lepsze pelotki. Dobra, trzynaście dywizji się zrekrutowało. Dajmy ich pod nowe dowództwo. Ile mają broni? cztery tysiące. A, powoli usuwamy mi plany i tak.
Hmm. Zrobiłbym inaczej. Zrobiłbym tak, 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 tak. Tak, tak bym zrobił. I teraz dzięki temu mogę te useless dywizje dać na linię Maginota. Pamiętajcie, na linii Maginota. Pamiętajcie, że na linii Maginota nie potrzebujecie dużej dywizji. Nie potrzebujecie. Ponieważ tam są bunkry dziesiątki, więc oni na pewno tu nie przejdą. Tak, te trzynaście dywizji jak się wyszkoli, to dodaję, dodamy do tych i będzie wszystko idealnie. Tutaj postawimy jedną dwudziestką czw-, jedną dwudziestkę czwórkę. Tutaj jest git i tutaj to. Dobra, jest wszystko idealnie. Tu jest wszystko ładnie, tu jest wszystko ładnie. Tu jest git i tak. Hmm. No w sumie to żaden mi już nie ten. Nie daje niczego. Ale weźmiemy ciebie. Bunkry się szybciutko zrobią. O to się nie martwię. Dobra, zwiadzik się zrobił i to się zrobiło. Nowe bronie. Bardzo ładnie. Tak, czego nie mamy? Pelotek. Trzeba tak, tu i tu. I to już będzie git. Wystarczająco. Mhm. To już będzie wystarczające. Polska odrzuca niemieckie ultimatum. Siła ognia zabija. Tutaj zaraz będziemy mieć wszystkie dywizje. Mamy, czyli tak. Jedna dywizja tu. Raz, dwa, trzy. I reszta tu. I teraz tak. Ty masz duży atak, więc pójdziesz do Włoch. Może szybko skapitulujemy je. A ty ustawisz się na linii bunkrów dokładnie. Dokładnie tak.
I oto nasza cała defensywa. A to jest jakaś nuda, to jest jakaś nuda, to jest jakaś nuda. Okej. Jak widać, stabilka nam podrosła. Niemieckie, niemieckie naciski na Benelux. Tutaj o. Czy ja mogę dołączyć do frakcji? O, nie mogę. Smutek troszeczkę. Jeszcze im nie pomogę, nie? A przynajmniej bunkier się zrobił dzięki temu. Eee, dwieście dni, tutaj trzysta, tutaj dwieście dwadzieścia. Dobra, może być. Lepsze pelotki. Ile dywizji mogę wykrekrutować? O, prawie dwadzieścia cztery. No i jak widzicie, teraz już możemy sobie zrobić ładną linię frontu. Oczywiście z shiftem. Opa. I mamy ładną linię frontu. Front tak będzie przebiegał, żeby zająć tereny wszystkich naszych przyszłych sojuszników. Opa. Land Mercy. No i elegancko. Później dzięki garnizonom będziemy mieć to. No. Gdzieś azylu jakimś nobą, to nie. A to wszystko nam się nie przyda, to się nam nie przyda. Przydałby się nam tylko manpower. Manpower, tak. Minus czterdzieści, minus dwadzieścia, lokalna autonomia. Hmm. Dobra, weźmy lokalną policję. I może dzięki temu będziemy mieć manpower jeszcze więcej. Dobra, to się zrobiło, to za sto dwadzieścia dni możemy zrobić. No i manpower się zrobił, jak widzicie. To bardzo, bardzo dobrze. Dobra, już sobie siłę polityczną zostawiam na wojnę, żeby wejść na większy pobór i gospodarkę zmienić. Ponieważ, o, możemy dołączyć do wojny. Dlatego poczekamy, aż się to zrobi i będziemy dochodzić do wojny.
Albo gospodarki nie muszę chyba zmieniać. Dlatego ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Widzimy się w kolejnych odcinkach z tej serii. O, chwila. No, a to jakaś nuda pewnie. Ym... Yy, tak, widzimy się w kolejnych odcinkach z tej serii. Zostawcie po sobie pozytywną ocenę. I co? Ja się z wami żegnam. Cześć!